Szkoła baczność! Na prawo! Patrz!
Czołem, uczniowie!
Szkoła spocznij! Szkoła baczność! Poczet sztandarowy Zespołu Szkół Mechanicznych wprowadzić! Szkoła spocznij!
11 listopada obchodzimy w Polsce Święto Niepodległości. Upamiętnia ono odzyskanie przez nasz kraj niepodległości po 123 latach niewoli. Dzień 11 listopada jest datą symboliczną. Odnosi się do terminu zakończenia I wojny światowej poprzez zawarcie układu rozejmowego w Compiègne pomiędzy Ententą i Cesarstwem Niemieckim. Związane jest to również z powrotem do Warszawy marszałka Józefa Piłsudskiego, który wcześniej przebywał w niewoli w Magdeburgu. Narodowe Święto Niepodległości zostało ustanowione ustawą z dnia 23 kwietnia 1937 roku. Zniesiono je jednak już w lipcu 1945 i przywrócono dopiero w 1989 roku. Dzisiaj rzadko mówimy o ojczyźnie i naszych wobec niej obowiązkach. Przyzwyczailiśmy się do życia w niezależnym, wolnym państwie i uznajemy to za rzecz oczywistą.
Święto Niepodległości jest doskonałą okazją do tego, aby zastanowić się nad naszą postawą, patriotyzmem i docenić choć chwilą zadumy wielki wysiłek poprzednich pokoleń. Dzięki nim żyjemy w wolnej, niepodległej Polsce. Dziękujemy.
Szkoła baczność! Do hymnu! Szkoła spocznij!
Szkoła baczność, poczet sztandarowy Zespołu Szkół Mechanicznych wyprowadzić. Szkoła spocznij. Teraz dziękuję klasom niemundurowym.